Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Julia, jesteśmy w Centrum Ogrodniczym Silesia i dzisiaj chcę Wam przedstawić nasz nowy produkt, jakim są właśnie nasiona Monstery Deliciosy, czyli tej, której tutaj mamy za mną. Monstera Deliciosa to chyba królowa po prostu każdego mieszkania, każdego domu. Mam wrażenie, że jest po prostu wszędzie. Jej, że tak powiem, niskie wymagania naprawdę sprawdzają się w każdym biurze, w trudniejszych warunkach, dlatego ją możemy znaleźć praktycznie wszędzie. Jest już znana nawet od czasu PRL-u tak naprawdę jako chyba najbardziej popularna roślina doniczkowa. Ostatnio zyskuje coraz bardziej na popularności. My generalnie z racji, że zajmujemy się bardziej kolekcjonerskimi okazami, mamy w sumie to chyba nigdy nie mieliśmy takiej typowo zielonej w jakichś tam mniejszych sadzonkach. Zawsze szukamy jakiejś ciekawszej wariegacji jak tutaj. To są oczywiście no, siostry, tylko że z różnym wybarwieniem. Mamy tajkę, mamy właśnie wariegatę, marmoraty też się czasami zdarzają z żółtym wybarwieniem. No generalnie jest tego multum. Nie mówię tylko, że jest Monstera Deliciosa, jest ich ogólnie naprawdę bardzo, bardzo dużo. No niemniej jednak odcinek poświęcamy tej pięknej odmianie o ogromnych liściach z pięknymi dziurami w większej formie. Ale przejdźmy do sedna odcinka, czyli naszego produktu, jakim są nasiona Monstery. Jeśli próbowaliście kiedyś cokolwiek wysiać z nasion, jeśli chodzi oczywiście o rośliny doniczkowe, nie mówię tam o rzeżuszce, <laughs> jakkolwiek wiecie, o co mi chodzi, jakieś warzywa czy zioła, no to jak najbardziej. Tutaj sprawa nie jest o wiele bardziej skomplikowana, bo sadzimy na tej samej zasadzie. Chcę Wam jeszcze tylko powiedzieć, że te nasiona pochodzą z Meksyku. Jest to ta zielona monstera. Nie dajcie się oszukać, słuchajcie, na ogłoszenia na jakimś AliExpress czy innych chińskich, że tak powiem, ogłoszeniach na jakieś kolorowe monstery pod tytułem różowa, nie wiem, bordowa, czerwona. Czegoś takiego nie ma. Nasiona, jak przychodzą właśnie z Chin, to najczęściej jest to po prostu pieprz. No i nie da się tego zareklamować, także naprawdę nie ma sensu wydawać na to pieniądze. Odradzam, nawet palmy nieraz wychodzą po prostu zupełnie czymś innym, mimo że nasiona palm są już bardziej dostępne.
Nie mówię o tym nawet już, że są nasiona alokazji, to jest dla mnie już w ogóle fenomenem. Te nasiona muszą być świeże, muszą być odpowiednio też przechowywane i już Wam tak mówię. Nasiona Monstery przechowujemy w temperaturze 10 stopni, w wilgotności 50% i w suchutkim torfie. 100% takiego torfu, kokosu, to jak najbardziej jest ok. My tutaj mamy taką większą jakość, bo nasiona jeszcze dzieli się na rozmiary. Są trzy rozmiary generalnie w sprzedaży. My mamy te największe, gdzie jest największe prawdopodobieństwo po prostu wykiełkowania. I teraz tak, kupując takie nasionko, a w zasadzie zestaw nasion, bo my nie sprzedajemy jednej sztuki, zawsze, słuchajcie, jest prawdopodobieństwo, że coś się może nie udać, że nasionko może nie wykiełkować, dlatego nasze zestawiki dzielimy już od dwóch sztuk. Można kupić dwupak, czteropak i dziesięciopak takich nasionek. I teraz tak, jeśli przyjeżdża do Was takie nasionko, o, spójrzcie, tak wygląda. Malutkie, a mimo to jest największe. No to co z nim zrobić, żeby go wybudzić? Słuchajcie, prosta sprawa. Bierzecie sobie jakikolwiek plastikowy pojemniczek, nie musi być plastikowy, no ale ja mam akurat taki. Możecie go kiełkować na różne sposoby. Albo dajecie tutaj ziemię, albo dajecie perlit, albo mech, albo fluwal, to jest takie podłoże do krewetek czarne, ostatnio bardzo popularne. Także jakie Wy normalnie stosujecie medium do, nie wiem, wybudzania bulw, czy kiełkowania nasion anturii, czy może coś innego. Każdy ma jakieś swoje doświadczenia i lubi co innego, więc tutaj zostawiam Wam dowolność. Wypełniacie taki kubeczek do powiedzmy 1/3, kładziecie nasionko, delikatnie przykrywacie cieniutką warstwą tego medium, czy to właśnie, czyli ziemią, mchem bądź perlitem. Zasłaniacie tutaj pojemniczek, na przykład ja zawsze robię woreczek po prostu i gumka recepturka, ale jeśli macie dopasowane jakąś przykryweczkę, no to jak najbardziej zalecane. I zraszacie, czyli żeby było wilgotno, stawiacie w jakimś cieplutkim miejscu, czyli albo na grzejniku, albo na macie grzewczej, albo po prostu gdzieś, gdzie jest najcieplej w mieszkaniu. No i takie nasionko powinno sobie być w takim pojemniku około 2 tygodni, dajmy na to, po 2 tygodniach już powinno być coś tam widać, że się kluje, kiełkuje, no i cieszy. I później wychodzi pierwszy listek, już możecie wyciągnąć z tego pojemnika i trzymać ją w normalnych warunkach pokojowych, czekając, dbając i kochając, aż Wam wyrośnie taki potwór.
Takie nasionka to bardzo fajna sprawa, już nie mówiąc o tym, że ogromnie po prostu cieszą, jak rosną, fajnie obserwować i pomyśleć sobie, że wiecie, o, ja to mam z nasionka, a teraz to już jest taki wielki potwór u mnie w domu, ma tyle i tyle lat. No to jeszcze przy okazji mogą nas nieraz zaskoczyć i wyjść z jakąś spontaniczną wariegacją, bądź w ogóle jakąś odmianą, która, wiecie, później będzie warta naprawdę kupę pieniędzy. No, tak jak mówię, każda jest wyjątkowa, jest to spontaniczny, że tak powiem, wybór nasionka, no niemniej jednak cieszy niesamowicie i serdecznie Was zachęcam do zakupu, a my na naszej grupie co jakiś czas będziemy się pytać, jak Wam rosną Wasze monsterki, co z nich wyrosło i ile liści już mają. Także serdecznie zapraszam Was do podzielenia się Waszymi doświadczeniami z nasionkami. Może być taki pechowy zakup jak na przykład moje z AliExpress, a może Wam się kiedyś coś udało fajnego, na przykład z wakacji przywieźć w formie nasionka i macie już teraz u siebie dużą roślinę. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji naszego kanału, do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz chwalenia się Waszymi sukcesami w uprawie monsterek z nasion i oznaczaniu nas na Instagramie. Bardzo Wam dziękuję, że byliście z nami i do następnego.